Szanowni Państwo, mamy dzisiaj zaszczyt w imieniu Urzędu Marszałkowskiego Samorządu Województwa Łódzkiego wręczyć symboliczne czeki, które są wynikiem prac, starań pani prezydent Marioli Czechowskiej, pani starosty
Dorot Pędziwiatr.
Doroty Pędziwiatr, pani Agnieszki Wysockiej i pana Jacka Bakalarczyka oraz nas radnych, którzy tutaj szczególnie zabiegają o Bełchatów, powiat bełchatowski, gminę Bełchatów. To jest radna Aneta Niedźwiecka i radny Dariusz Rogut. Ja nazywam się Beata Dróżdż. Szanowni Państwo, bardzo miło jest nam wręczyć te symboliczne czeki. Anetko, proszę, trzymaj tutaj, bo rzeczywiście współpraca samorządu województwa łódzkiego z jednostkami samorządu terytorialnego, a taką jednostką jest miasto Bełchatów i powiat bełchatowski, jest szczególnie intensywna. Bardzo cieszymy się, że pani prezydent, pani starosta, starostowie bardzo mocno zabiegają o to, by poprawić jakość życia mieszkańców, bo te czeki mają służyć, te pieniądze mają służyć poprawie jakości życia mieszkańców. Jest tu pomoc finansowa na zdrowie, czyli tak zwany program Zdrowie Łódzkie na plus. Jest utworzenie miejsca edukacji ekologicznej, to jest powiat bełchatowski przy Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Bełchatowie. Tutaj mamy również Zdrowie na plus, promocja zdrowia, edukacja prozdrowotna. Miasto Bełchatów, również Zdrowie na plus, promocja zdrowia, również Zdrowie na plus i również promocja zdrowia.
Też. Następne trzy.
To są wszystko projekty, granty, które będą służyć mieszkańcom miasta, gminy i powiatu bełchatowskiego. Miasto Bełchatów, standaryzacja rozwiązań w zakresie infrastruktury rowerowej. Duży nacisk w tej chwili Urząd Marszałkowski kładzie na te rozwiązania służące poprawie jakości transportu rowerowego, z czego mieszkańcy naszego województwa bardzo chętnie korzystają. Muzeum Regionalne, tutaj Dariusz Rogut szczególnie bliskie jest mu to miejsce. Muzeum Regionalne, renowacja podłóg drewnianych w tym pięknym dworze muzeum. Mamy społeczne organizacje, czyli Związek Harcerstwa Polskiego, Chorągiew Łódzka, Hufiec Reduta, wciąż żywe tradycje.
I tutaj społeczne organizacje.
Wiadomo, że harcerze przede wszystkim dbają o trwałość, zachowanie tych pięknych tradycji, jeśli chodzi o miasta. Stowarzyszenie Kopalnia Dźwięków, Dźwięki, rytm, kultura i zabawa jako siła jednocząca społeczność. Jest to kulturalnie, regionalnie kolejny program dotacyjny. Turystyka na plus. Tutaj wiele organizacji pozarządowych korzysta z tego programu, by rozwijać turystykę regionalną.
Akurat tutaj
Kulturalnie, regionalnie również kolejne smakowanie kultury. Smakowanie kultury, piękny projekt. To są Stowarzyszenie Towarzystwa Przyjaciół Grocholic i Okolic, Bełchatowskie Stowarzyszenie Miłośników Muzyki Chrześcijańskiej Syjon, znany również w całym województwie zespół, który z pięknymi koncertami podróżuje, a swoje miejsce i siedzibę i małą ojczyznę ma właśnie tutaj w Bełchatowie, oraz Rzymskokatolicka Parafia Wszystkich Świętych w Bełchatowie Grocholicach otrzymuje tutaj dotację, wsparcie na ratowanie zabytku, jakim jest kościół w Grocholicach. Szanowni Państwo, jesteśmy zaszczyceni, że możemy wręczyć również dla powiatu bełchatowskiego utworzenie tutaj miejsca edukacji ekologicznej. Szanowni Państwo, myślę, że możemy rozpocząć i wręczać te najważniejsze granty. Cieszymy się, że samorząd tutaj lokalny Bełchatowa jest zainteresowany pracą, szczególną pracą, pozyskiwaniem środków, bo nie wszystkie samorządy występują o takie pozyskanie środków. Nie jest to pierwsze, nie są to pierwsze granty, bo kadencja już dobiega końca, ta pięcioletnia kadencja i tych grantów w przeciągu tych 5 lat i możliwości z nich skorzystania było bardzo wiele i samorządy, pani prezydent, pani starosta, tutaj państwo bardzo mocno wspierali i zabiegali o to, by móc korzystać, by mieszkańcy Bełchatowa, powiatu bełchatowskiego mogli korzystać z finansowego wsparcia dla działalności na terenie tutaj naszego województwa łódzkiego, a szczególnie tej szczególnej ojczyzny, jaką jest Bełchatów i powiat bełchatowski.
Jedno zdanie, panie radny, proszę państwa, żeby te wszystkie fundusze zostały zrealizowane, a przede wszystkim miasto, powiat czy stowarzyszenia otrzymały te fundusze, jak wiecie, muszą być zawsze napisane bardzo dobrze wnioski. A ponieważ te wnioski były bardzo dobrze napisane, merytorycznie uzasadnione, a więc wszystko, co przychodzi przez nasze komisje jako radnych, po prostu zostało wówczas przyjęte. Oczywiście według odpowiednich kryteriów. To nie jest tak tylko, że powiat bełchatowski czy miasto otrzymywały tylko i wyłącznie granty. Oczywiście również inne miejscowości na terenie województwa łódzkiego, ale wszystkie, które otrzymały, miały odpowiednią ilość punktów i potem oczywiście przez komisję musiały te wszystkie projekty przejść, pozytywnie zaakceptowane przez radnych. Ja się tylko cieszę, że tutaj akurat powiat bełchatowski jest tak aktywny i miasto Bełchatów, Oczywiście muzeum jest mi bliskie z powodu pełnienia funkcji wcześniej dyrektora, ale generalnie, tak jak kiedyś Państwu też powiedziałem, Pani Prezydent, oczywiście muzeum samo w sobie jest ważne dla nas jako mieszkańców powiatu, jest to pewien taki symbol naszej historii wspólnej i uważam, że zawsze trzeba takie decyzje podejmować, aby wspierać takie inwestycje i projekty. Tak więc cieszymy się, że możemy tutaj być u Państwa w gościnnych progach Urzędu Miasta z Panią Starostą, z Panem wicestarostą i organizacjami samorządowymi, bo cieszę się również, że takie stowarzyszenia jak w gminie Kluki pamięta, Panie Prezesie, również o historii. I ten rajd, rozumiem, jest dotyczący właśnie wydarzeń wrześniowych, które są dla nas też oczywiście bardzo ważne. Tak więc dziękuję bardzo za uwagę.
To ważne, Szanowni Państwo, żeby zaznaczyć, że ta mijająca kadencja, w której zarząd i większość należała do Zjednoczonej Prawicy, do Prawa i Sprawiedliwości, postarał się o to i głównym celem działania było to, żeby województwo łódzkie mogło czerpać z tych środków równomiernie i ten zrównoważony rozwój dotyczył całego województwa, nie tylko tak jak to bywało w latach poprzednich Łodzi, ponieważ w województwie łódzkim jest nie tylko Łódź, ale jest Bełchatów, Piotrków Trybunalski, Radomsko, Zduńska Wola, Łowicz, Kutno, Zgierz. Jest wiele ważnych ośrodków, jednostek samorządu terytorialnego, ośrodków kultury, sportu, organizacji pozarządowych, które bardzo prężnie działają na terenie województwa łódzkiego, bardzo prężnie zaangażowały się właśnie w pisanie tych wniosków dotacyjnych. Dotyczy to również sołectw, kół gospodyń wiejskich, ochotniczych straży pożarnych i ta aktywność lokalnych małych społeczności pokazała, że ta nasza zmiana horyzontów i rozdziału tych środków finansowych była bardzo potrzebna przez minione 5 lat i mamy nadzieję, że będziemy mogli kontynuować to w najbliższej kadencji. Myślę, że przystępujemy, Anetko, chcesz jeszcze coś powiedzieć?
Tak jest.
Przystępujemy do wręczenia. Bardzo proszę, powiat bełchatowski, pani starosta, gratuluję bardzo.
Tak, wszystkie trzy, Pani Starosto,
Dziękuję bardzo.
Tak, tu wszystkie trzy.
tak, oczywiście.
Panie starosto, również zapraszamy tu na ręce. Bardzo proszę i gratulujemy.
Ja mam 20. No 20, no.
<laughs> 20 zawsze ta promocja zdrowia jest bardzo ważna i służy.
Bardzo dziękujemy.
Ale edukacja oczywiście i rozwój naszych szkół, słuchajcie, w powiecie bełchatowskim.
Edukacja, edukacja. To jest to działanie prewencyjne, które ma bardzo duże znaczenie wśród mieszkańców. Dalej, co mamy?
I tam są, słuchajcie, 4 dla miasta Bełchatów plus dla muzeum oczywiście.
Miasto. 4 dla miasta. Pani prezydent, bardzo proszę tutaj.
Tak.
Standaryzacja rozwiązań. Zdrowie na plus, również ta promocja, zapobieganie, informowanie, edukacja społeczeństwa. I również tutaj
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Będzie co robić pani prezydent.
Bardzo dziękuję.
Pani prezydent, ja dla dyrektora, jeśli mogę, osobiście.
Tak, ja, jeśli Państwo pozwolicie, Szanowni Państwo, to kolejne środki, które płyną do naszego miasta z Urzędu Marszałkowskiego. Nisko kłaniam się Panu Marszałkowi i Państwu radnym. To środki 50 tysięcy na szeroko rozumianą ochronę zdrowia, które pozwolą nam rozszerzyć zakres działań realizowanych każdego roku w Bełchatowie. To również środki na infrastrukturę rowerową w wysokiej kwocie. Są to również środki, ja sobie już pozwolę, chociaż ten czek zostanie wręczony za chwilę, są to środki również dla Muzeum Regionalnego w Bełchatowie. Ostatni etap remontu podłogi w sali ślubów. Myślę, że po tym dokonanym remoncie cały budynek będzie lśnił. Bardzo pięknie jeszcze raz dziękuję.
My gratulujemy.
Też. Z wielką satysfakcją. <laughs> Gratuluję działań dalej.
Dziękuję pięknie.
Gratulujemy.
Szanowni Państwo, ja składam tutaj serdeczne podziękowania władzom samorządu województwa łódzkiego. Ostatni etap remontu Muzeum Regionalnego w Bełchatowie za chwilę się odbędzie dzięki tym środkom i to jedyne piękne miejsce w naszym mieście zabytkowe będzie lśniło i służyło mieszkańcom.
Tak.
To przepraszam, to może jeszcze ja krótko o naszych projektach.
Bardzo proszę.
Drodzy Państwo, niezwykle ważne dla nas utworzenie miejsca edukacji ekologicznej, tak zwane patio przy Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 1. Jak Państwo wiecie, ze względów bezpieczeństwa nasze szkoły ponadpodstawowe są zamknięte, ale chcemy, dbamy o to, aby nasza młodzież w czasie przerw mogła wyjść na świeże powietrze w dogodnych, przyjaznych warunkach i właśnie te pieniążki pozwolą nam na utworzenie takiego miejsca, by młodzież mogła sobie swobodnie posiedzieć, porozmawiać i zażywać świeżego powietrza. Także to jest dla nas niezwykle ważny projekt, ale również Zdrowe Łódzkie, drodzy Państwo, pozyskane środki pozwolą Powiatowemu Centrum Sportu na realizację zadań w zakresie takich treningowych ćwiczeń, niezwykle dla nas istotnego ostatnio sportu Nordic Walking, bardzo popularnego w naszym mieście, także będą w ramach tych środków mogły odbywać się takie dodatkowe zajęcia, a także pomoc przedmedyczna, która będzie organizowana dla tych dzieciaczków, które będą brały udział w zajęciach, czy też letnich, czy też zimowych. Bardzo serdecznie dziękujemy. To niezwykle dla nas ważne projekty i cieszę się, że będziemy mogli realizować. Tak jak zostało już powiedziane, oczywiście to nie są pierwsze projekty, ale niezwykle ważne. Zawsze jak jest tylko taka możliwość, oczywiście staramy się i składamy wnioski po to, aby te środki pozyskiwać, bo jest to dla nas ogromne wsparcie. Bardzo dziękujemy.
Tak, urząd realizuje wiele projektów grantowych. Tego jest ogrom i dzięki temu też każdy samorząd znajduje i każde stowarzyszenie, organizacja znajduje tutaj coś dla siebie. Zapraszam tutaj Związek Harcerstwa, przedstawiciela. Też będą wciąż żywe tradycje. Może kilka słów, bardzo proszę.
Pewnie. Bardzo dziękuję. Nasza społeczność harcerska to przede wszystkim młodzież bełchatowska. No i gdzieś tam chciałam bardzo serdecznie podziękować za to, że dostaliśmy taką możliwość, żeby trochę o tych naszych tradycjach bełchatowskich im przekazać, bo sami do końca czasami nie wiedzą, co tak ich otacza, a warto zaznaczyć, że no jest to piękne i bardzo dziękujemy jeszcze raz, że możemy dzięki Państwu zrealizować taki projekt.
Gratulujemy młodzieży i życzymy powodzenia w realizacji.
My się cieszymy, że jesteście tak aktywni, to jest bardzo, bardzo ważne.
Tak.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Teraz muszę to, bo jest
Tak. Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Gminy Kluki, Aktywny Samorząd, rajd rowerowy Szlakiem Obrońców Września. Zapraszamy tutaj przedstawiciela stowarzyszenia, pan prezes, tak.
Prezes.
Gratulujemy.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że rajd będzie cieszył się dużym zainteresowaniem, bo to wydarzenia teraz moda na jeżdżenie rowerami, moda na to, by poznawać historię na rowerze.
Dziękuję bardzo.
To też jest w tej chwili bardzo modne. Gratulujemy.
Tak, ja bardzo dziękuję zarządowi województwa łódzkiego, tej komisji oczywiście za przychylne, że tak powiem, przychylność co do tego naszego przedsięwzięcia, jakże ważnego dla społeczności mieszkańców województwa łódzkiego, a przede wszystkim gminy Kluki, gdzie będziemy mogli realizować ten rajd rowerowy i przy okazji przypomnieć te aspekty historyczne, które pan profesor tutaj wspomniał, bardzo ważne, bo przez tereny gminy Kluki przechodzi ten szlak obrońców, można powiedzieć, września 1939 roku. I to jest bardzo istotny element historyczny tutaj na naszym terenie powiatu bełchatowskiego. Już dzisiaj zapraszam mieszkańców gminy Kluki na to wydarzenie. Ono odbędzie się na przełomie kwietnia, maja, już zaraz po podpisaniu umowy z Urzędem Marszałkowskim. To będzie pierwsze tego typu wydarzenie na terenie gminy Kluki, za co serdecznie tutaj komisji Państwu dziękuję. Zapraszam już dzisiaj do tego wydarzenia. Będzie coś wyjątkowego. Także serdecznie dziękuję.
Dziękuję. Gratulujemy. I teraz pytanie, jest ktoś ze Stowarzyszenia Przyjaciół Grocholic i Okolic?
Jest, jest.
Jest.
Pani się tak ukryła, że w ogóle nie widziałam już nikogo. Tak, smakowanie kultury. Może coś więcej o tym projekcie.
Oj, myślę, że akurat ja mniej bym powiedziała o tym, więc może dzisiaj nie będę nic mówić. Chciałabym po prostu podziękować za ten grant, bo na pewno dla naszego miasta Bełchatowa bardzo się przyda. Dziękuję bardzo.
Grocholice to taka szczególna enklawa w tym mieście Bełchatowie. <laughs> Gratuluję.
Wyjątkowa.
Wyjątkowa, tak. Rzymskokatolicka parafia pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Grocholicach.
Poczekajcie, to ważne wysłanie. Chyba nie ma księdza proboszcza.
To ja może na ręce pani starosty tutaj, czy nie, pani prezydent, bo to tak, prezydent miasta z
Pani prezydent. Prezydent, miasto, miasto.
Bardzo, bardzo dziękuję.
prośbą o przekazanie. Tak, bo ta kwestia ratowania zabytków w województwie łódzkim jest bardzo ważna i wiemy, że sama parafia nie poradzi sobie często z tym zakresem prac, jaki przy zabytkowych budynkach kościołów jest potrzebny. Bełchatowskie Stowarzyszenie Miłośników Muzyki Chrześcijańskiej Syjon. Nie ma nikogo, to też Agnieszko, może na twoje ręce będziesz przekazywać.
Też
Bardzo proszę. I Stowarzyszenie Kopalnia Dźwięków.
jest pan prezes.
Tak. Dźwięk i rytm, kultura i zabawa jako siła jednocząca społeczeństwo regionu.
Znów pięknie będą grać.
Kulturalnie, regionalnie. Znów pięknie będą grać.
Gratulujemy.
Gratulujemy, bardzo proszę.
Wydarzenie, które chcemy zorganizować, będzie to koncert Miejskiej Orkiestry Dętej wraz z Towarzyszeniem Solistów Chóru Cantabile.
No to pięknie.
O, piękne połączenie, wyjątkowe.
Wkrótce będą szczegóły.
Okej.
Koncert odbędzie się w trzecim kwartale roku, także serdecznie zapraszam.
Tak, bo to dużo pracy kosztuje takie zestawienie.
Super. Dziękujemy.
Gratulujemy wszystkim.